Dzień dobry. W produkcji przemysłowej zsiadłe mleko jest przygotowywane z surowca pasteryzowanego, w którym fermentacja zachodzi pod wpływem dodania bakterii kwasu mlekowego. Natomiast tradycyjnie wyrabia się, się je z niepasteryzowanego, świeżego krowiego mleka. Za sprawą bakterii, które naturalnie występują w świeżym mleku, zachodzi proces fermentacji mlekowej. Mleko, które ulega skwaszeniu, zaczyna się rozwarstwiać. Można w nim rozróżnić frakcję gęstą, czyli tak zwany skrzep kwasowy, i płynną, nazywaną również serwatką. Tak powstały napój należy schłodzić, a następnie wymieszać, by obie frakcje ponownie się połączyły. sto gramów produktu zawiera sześćdziesiąt kilokalorii, trzy gramy tłuszczu, w tym około dwa gramy kwasów tłuszczowych nasyconych, około cztery gramy węglowodanów, w tym tyle samo cukrów, około trzy gramy białka i śladowe ilości soli. Zsiadłe mleko, podobnie jak inne fermentowane produkty, jest ważnym źródłem bakterii kwasu mlekowego. Odgrywają one istotną rolę w walce z wrzodami żołądka oraz w budowaniu silnego systemu odpornościowego. Zsiadłe mleko zawiera także witaminy z grupy B, witaminę D i K dwa oraz składniki mineralne takie jak wapń, potas, magnez, fosfor, siarkę i sód. Jest także źródłem dobrze przyswajalnego białka. Jako produkt fermentowany mleko zsiadłe jest bogate w bakterie probiotyczne. Są to między innymi bakterie kwasu mlekowego z rodzaju Lactobacillus. Aktywność żywych kultur bakterii kwasu mlekowego zmienia nieco stan białek kazeinowych mleka, co ogranicza ilość reakcji alergicznych. Działanie bakterii fermentacji mlekowej przyczynia się też do zmniejszenia zawartości laktozy, czyli cukru mlecznego. Prawdopodobnie u osób z nietolerancją laktozy nie będą występować objawy po spożyciu zsiadłego mleka. Jest szczególnie polecane osobom starszym, a także kobietom po menopauzie, ponieważ grupy te są szczególnie narażone na osteoporozę. Produkt ma niski indeks glikemiczny, który wynosi trzydzieści dwa i zawiera mało węglowodanów, dlatego może być spożywany przez osoby z cukrzycą. Doskonale sprawdzi się jako dodatek do obiadu, baza do koktajli, deserów lub jako dodatek do ciast.